Siema widzu, dzisiaj sobie zagramy Karthusikiem na midzie. Jest to czempion, który, no widzowie, jest bardziej widziany w dżungli, ale znalazłem takiego jednego gracza, którego wam już pokazuję. To jest Veigar V2, czyli niby main Veigara, ale jednak najwięcej gra Karthusikiem i to właśnie na midzie, widzowie, nim ciśnie. Obecnie ma Grandmastera, ale miał Challengera wcześniej, tylko miał tam jakiegoś lustrika, niestety widzicie, tutaj jest Challenger i wbił nim właśnie Karthusem na midzie, więc może Karthus mid to jakiś ukryty OP pick po prostu, bo są mainy Karthusa na AD carry na przykład, nie? A jak tutaj ludziki lubią sobie grać na midzie, no to myślę, że na midzie też można właśnie takiego Karthusika spróbować. I widzowie, to będzie moja pierwsza gra takim <laughs> Karthusem na midzie, więc jak będę totalnie ssał, to proszę, proszę wybaczcie mi, widzowie. Tak, runki pod First Strike'a, więc myślę, że takie w miarę klasyczne. No ja z tobą wygram trady, jak będę trafiał Q, a ja trafiam każde Q, byku. O? Nie, o takie walki trzeba brać, pa. No <laughs> i zajebiście i po prostu można sobie zabić oponentkę na midzie. No niezła ta Ahri z platynki 3, którą można sobie tako pyk i jej nie ma, byczku. Dobra, super, no to co, lecimy sobie taki standardowy buildzik, czyli pod Liandry wezmę sobie książkę, chociaż Dark Seal może, ty kurde, Dark Seala sobie wezmę, no wezmę Dark Seala, bo to bardzo dobry item i buty mam w runach, okej. No to tak, biorę flesza i TPK, można Exhausta brać jak coś, na jakieś kiany, nie wiem, ogólnie na asasinów, wiecie. Kurde, ja mogłem jeszcze sobie coś kupić, bo ja mam w runach Futures Market i to właśnie daje to, że mogę taki mały kredycik sobie wziąć po prostu. Dobra, super, ogólnie widzowie, nie było mnie trochę 4 dni, no troszkę się działo, byłem na imprezie pierwszy raz w życiu, mam <laughs> 24 lata i nigdy nie byłem na imprezie, pewnie się zastanawiasz, Frinu, o chuj ci chodzi. O kurde, sorry, sorry, Ahri. Dobra, trzeba ją teraz trochę porespektować, bo jednak Dziunia trochę strzela. Ale ja też z Q mam coś do powiedzenia. No, czy Ahri to jest dobry matchup? Kurde, myślę, że dla Karthusa to jest najgorzej. O, niezły wardzik, tylko że ja będę mógł go zniszczyć po prostu. Dla Karthusa najgorzej by była jakaś Katarinka czy coś takiego, myślę, nie wiem, jakieś Yasuo, coś co po prostu jest takie gigaskoczne i byłoby ciężko trafić z Q, nie? LeBlanc, no dużo jest w sumie takich o, ziomek. Muszę cię trafić z Q.
Proszę. Jest! Dobra, Karthus na midzie, kurde, ja go mainuję. Już czwarty level i dwa free kille. Mordeczko. Dobra, znowu cofka, mam TPK, także niczym się nie przejmuję. O, Fiddlestick ma flesza. Także ja spokojnie się wycofam. No i nie było mnie trochę, tam na bocie jakaś interka, w ogóle gram sobie z widzami, nie? Jeśli chcecie ze mną zagrać, no to oczywiście zapraszam widzowie na Discorda, bo z Discorda sobie biorę takich koksów jak wy. I tak, byłem na imprezie <laughs> i dlaczego podkreśliłem, że byłem pierwszy raz? No bo zawsze, nie wiem, takie wychodzenie na imprezy, jakby są dwa typy nastolatków, nie? Właśnie ci, co chodzą na imprezy i ci, co po prostu są jakby nerdami i <laughs> siedzą na kompie. No ja właśnie, o, domyślacie się, po jakiej stronie byłem. No i właśnie grałem sobie na komputerku, no i myślałem, dobra, no ja sobie gram na komputerku i w sumie, nie wiem, ci, co są na imprezie, to chleją i w ogóle ja pierdzielę, jak tak można. I pewnie <laughs> ci co chodzą na imprezy, to pewnie myślą to samo o tych nerdach, że o, tylko siedzą przy kompie, ja pierdzielę, zero życia towarzyskiego, coś tam, coś tam, nie? No i w sumie moja dziewczyna, bo jechałem do dziewczyny, nie? Do Kamili i ona powiedziała, bo ona właśnie chodziła na imprezy, była normalna, <laughs> a nie była nerdem. No i tak powiedziała, ty dawaj na imprezę na A4, nie? Tam coś takiego był jakiś koncert Holy Molly i zaraz wam wszystko opowiem. Holly Molly to jest ta, co na przykład, nie wiem, nagrała I never shot a friend, nie, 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 nie. Kojarzycie? Coś takiego, to właśnie. Dobra, ja się wpierdalam, co ja będę gadał? Mam ulti. O, dodge. Karthus na skryptach. W ogóle w Korei. O, patrz, patrz. Jeszcze jedno Q. Jak nie trafię, to właśnie w razie czego mam eru, nie? Tylko fajnie, jakby mnie ten Fiddlestick nie zabił. Tylko właśnie, jak on. Nie! Kurde! Ale jestem głupim debilem! Ona nie zginie. Ale jestem głupim debilem. Wiecie, co się stało? Zamiast flesza odpaliłem jebane E. No, pierwsza gra, widzowie, dzisiaj. No to jest jak jest. Dobra, kiwka szybka. I jestem zjeb. <laughs> No właśnie, Karthusem trzeba trochę jeszcze pograć, bo nie dość, że trzeba ogarnąć trafienie Q, to jeszcze trzeba ogarnąć, że twoje E to nie jest twój flash. Czaisz? <laughs> No i byłem sobie na koncercie, <laughs> widzowie, i... Znaczy w klubie, to był klub właśnie ten A4, D, jak on się nazywał? D, nie Diplex, Diplex? Nie wiem, coś takiego. No i właśnie tydzień temu Od momentu, kiedy ja tam byłem, czyli tydzień temu, to była ta drama z Malikiem Montaną, gdzie tam ziomek jakiś na niego napluł, nie wiem, czy o tym słyszeliście, ale była właśnie taka drama, drameczka. I kurde, ciężko mi się gada i jednocześnie próbuję trafić to Q w tą Ahri, nie? Bo to nie jest takie hop siup. Jak jesteś takim noobem, nie dość, że jak ja gram jakimiś zedami i tak dalej, to mi ciężko trafić. No kurde. Dobra, powiem ci tak, ja nie... O! Okej, ulti. Ja pierdzielę, dobra, teraz flashuję. Kurwa, chyba ten karthus nam idzie useless. Jak nie trafiasz Q. Niestety, czasami trzeba trafić skillami, widzowie, żeby champion miał sens. Dlatego polecam Tryndę na midzie, bo Tryndą nie trzeba trafiać. I ten cooldown też na ulcie jest długi, ale w runach mam zmniejszenie cooldownu. No bo u Karthusa to właśnie to ulti jest giga ważne, nie? Więc przydaje się mieć je częściej niż rzadziej. I też w sumie Karthusem opłaca się być takim odkurzaczem, co po prostu wciąga farmę w dżungli i później to będę robił. Teraz na razie to raczej się to nie za bardzo będzie opłacać, bo po prostu będę HP tracił i tak dalej. Dobra, tam nic nie ma, ja sobie spuszuję. No i Karthusem po prostu gramy do late'a, nie? Czyli farmię tyle, ile mogę i w lejcie mam nadzieję, że wykeruję i serki tam zadam 1000 damage'a i będzie koks. Trochę jak Vladimir, trochę jak Kassadin, trochę jak Kayle, coś takiego. Tylko myślę, że Karthusem właśnie jest łatwiej w lejcie, bo po prostu klikasz R i każdy dostaje 1000 damage'a, <laughs> więc no coś jakieś OP to się wydaje. No i byłem w tym klubie <laughs> i ja tak wchodzę, tak w wejście po 22 to było 3 dychy trzeba było zapłacić, no to ja tam wchodzę, tam daję 6 dych, nie wiem, płacę za kobietę, no i w sumie tyle, zero paragonu, zero nic i chuj, <laughs> po prostu sobie wchodzimy, tam były jakieś kamery przy wejściu, no ale zapłaciłem i wchodzę i siema, siemanko, nie? No i kurde, muzyka jest taka turbo głośna, tam w ogóle było kilka sal, jakieś sala dance czy coś tam, nie wiem, był jakiś wieczór panieński w ogóle, to było taka sala dla mamusiek, bym powiedział. Dobra, wpierdalam się. No. Obaj dodżujemy, nie? No. Jak ona ulti odpaliła, no to spoko, ja już to respektuję i po prostu się cofnę. W razie czego muszę też patrzeć na mapę. I czy teraz się opłaca w sumie R-kę? Dobra, zarzucę. Nie mam first strike'a, to trochę unlucky. No ale okej, jest asysta i właśnie staki się teraz robią, Ultimate Hunter. Jakby zabili jeszcze Dravena, to by miał dodatkowego staka. No ale niestety, jest jak jest. Ona nie ma ulta, ale to jest Fiddlestick. To jest Fiddlestick, ona gra, jakby to był Fiddlestick. Albo, nie wiem, testuje limity.
Ale może testować limię. A jednak jest Fiddlestick! O, Rek'Sai. Bardzo dobrze, pieniążki. Uwielbiamy to. Co tu było w ogóle? Coś tu było. Nie wiem, ja już może mam zwidy po tej imprezie, <laughs> po tej wiksie. No i tam było kilka sal. Właśnie takie dance i była też... O! No, tak jak myślałem. Dobra, zabieram się za farmę. No, kanona niestety stracę, no ale trudno, przyfarmione, więc to się liczy. I tam była ta sala techno, gdzie kurde te światła tak jakoś dziwnie, tam w ogóle laserki, w ogóle taka sala techno. Taka myślę typowa. Byłeś na imprezie, możesz dać znać w komentarzu. Czy jesteś właśnie bardziej imprezowiczem, czy bardziej nerdem? <clears throat> Ja myślę, że tak, że widzu, mimo że... Czekaj, tylko tam coś zejdę. Jak byłem raz na imprezie, wiem jak to jest i w sumie, nie wiem, jakoś nie za bardzo mi się tak szczerze podobało. Znaczy, nie wiem, no można było se tańczyć, też w sumie na trzeźwo, no bo prowadziłem, no to też inaczej, nie? Inaczej jest na trzeźwo. Czekaj, mój kill. Perfect time. 600 golda, widz, kurde, no to kartusik jest naprawdę u mnie na najwyższym poziomie, czaisz? Dobra, Ultimilio. Nie, ja chyba po prostu wejdę sobie... Nie, no oni chcą się napierdalać! Kurde, no przeciwnicy! Bo to głupie z ich strony, no bo ja jestem w końcu, nie? Slowek. Slowek i też zmniejszony Magic Resisty daje W. Mogę coś, coś, coś? Dobra, niech będzie. Powiedzmy, że dostałem expa z tego. <clears throat> No i <laughs> co się tam w sumie wydarzyło? <laughs> Miałem takie... Były kilka sytuacji. Pierwsza była taka ogólna, powiedzmy, że był sobie dziadek, normalnie gościu, nie wiem, no spokojnie na emeryturze, jest 70 lat co najmniej, nie? I sobie tak <laughs> sobie tańczył, nie? I oczywiście nie jest z tym nic złego, no bo nie wiem, no dziadek też człowiek, nie? Możesz się wyszaleć, tylko no moja dziewczyna, która właśnie kiedyś chodziła na imprezy, to się zdziwiła, że jest taki dziadek, więc no to nie jest chyba codzienność, że po prostu jest sobie starsza osoba. Aż tak. I co jeszcze? A, było jakieś takie dziwne sytuacje, wiecie, że ktoś jest najebany. <laughs> Ja sobie siedzę z dziewczyną, ona tam pije drinka, bo ja prowadziłem, to ona sobie mogła pić oczywiście. Taka jest, nie? No i pa, jestem kartusem i mogę sobie normalnie brać kraba i to się bardzo szybko bierze dodatkowe pieniążki, wiesz o co chodzi, nie? 10. level. A tu możemy? No, slow. Kurde, jak ktoś jest cecekowany, ja pierdzielę, tak Q siada. Ojejku, kartusik, mój ty cudowny. I kolejne staki, mam już 5 staków na Ultimate Hunterze, to jest cudowne. Niestety troszkę problem z maną jest. Łezki nie będę składać, bo łezki się nie składa. Dodge? Ona mnie nie zabije w sumie. No, ona bardziej tego chciała.
Ja mam ulta w razie czego. No, okej, nie muszę. Dobra, Giga Cox na Rek'Sai. No i siedzę sobie tam przy stoliku. <laughs> Jakiś gościu, czekaj, zaraz wam pokażę, jak to było tak dosłownie. <laughs> Jakiś gościu tak podchodzi i tak: widzieliście gościa w pomarańcz? I tam jego kolega mówi, sorry, najebany jest. <laughs> Nie wiem, mnie to jakoś rozśmieszyło, bo to jest dla mnie coś nowego po prostu. To mnie takie rzeczy, które pewnie się dzieją na każdej imprezie, to mnie po prostu rozśmieszyły, nie? No i właśnie, i my też czekaliśmy na ten koncert Holy Moly. Nie wiem, jest 23:30, ja sobie myślę, ja pierdzielę, no coś tam potańczone, było spoko, nie? No ale właśnie, no, było na stronie napisane, że będzie ta Holy Moly, no i gdzie ona jest, nie? No i tak czekamy, czekamy, coś tam sobie tańcujemy jeszcze. No i jesteśmy na sali techno gdzieś o, nie wiem, północy. No i ziomek mówi, że za pół godziny Holy Moly będzie, bo, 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 nie? Dobra, wpierdalam się. To jest moje Holy Moly, pa, jaki damage. Teraz to ja już ją cisnę z E i autosów. Dobra, nice. Jak jeszcze Q wchodzi, to taki normalnie stomp potężny. Aż się troszkę oplułem. No i przyszła Holy Moly 30 minut po północy. A tam 40 <laughs> minutek se pośpiewała. Dobra, i teraz jest moment, gdzie będę farmił dżunglę. I po prostu jeszcze bardziej się farmił. I muszę mieć 10 farmy na minutę, żeby było jak najlepiej. I po prostu z samej erki praktycznie one-shotował przeciwników. No jak nie sfarmisz kanona, no to chuja zrobisz. Tym kurde kartusem. Dobra, slowek. O, Milio. I on zginie? No spoko, mam ulti. No, dla Fidla się opłaca, nie tylko dla Fidla. Jeszcze mi chciał podjechać. <laughs> Nie tylko dla Fidla, ale również dla Blue. Ponieważ Blue uwielbiamy, widzowie. Blue to normalnie nasze, nie powiem tego. No i zajebiście, dobra, cofnę się do bazy, bo za niedługo będzie Drake. No i co później się stało? W sumie chyba nic, nie wiem. Był koncert Holy Moly, tam stwierdziliśmy, dobra, no to co, idziemy? <laughs> Jakiś gościu tam leżał sobie na kanapie, zezgonował. <laughs> Taki trochę starszy, nie? W sensie, ja go mijałem gdzieś o 23, nie wiem, 30 i sobie leżał tak, coś tam, coś tam. No i po koncercie Holy Moly już spał. <laughs> I masa, no co, przeciwnicy się poddali, no kurwa. Ale unlucky, dobra, sorry widzę, ale przetestuj sobie ten buildzik na kartusie i daj mi znać. Powiem ci, że trzeba trafiać Q i zobaczymy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, pa pa.